Cześć, Łukasz Rutkowski z tej strony. Znacie mnie z tego, iż oferuję w tłuszczu głównie Shadowki i Dragstary. Jest to sto dwadzieścia pięć w jednym i drugim motocyklu. Sporo, sporo materiałów technicznych publikowałem o Shadowce. Te Dragstary gdzieś były takie troszeczkę, mm, może niezapomniane przeze mnie, ale powinienem więcej też publikować o Dragstarze, więc okej, dziś pierwszy filmik techniczny o Dragstarze, czyli na co zwrócić uwagę kupując Dragstara sto dwadzieścia pięć. Okej, to cóż, przechodzimy do samego motocykla. I jak w każdym motocyklu sprawdzamy sobie stan ogumienia, nie tylko to, jaki bieżnik ma opona, jak jeszcze gruby, ale możecie tutaj zauważyć, o, iż mamy oponę starą, spękaną. To jest prawdopodobnie opona z pierwszego montażu, więc musi iść do kosza. Sprawdzamy sobie oczywiście chromy, w jakim są stanie, co się da doczyścić, co się nie da doczyścić. Sprawdzamy sobie e, klocki hamulcowe. Może weźmy coś do tutaj zaświecenia, żeby było widniej. Ok. Mamy klocki, nie wiem, czy to będzie widać. No, nie chcę tutaj nam aparat złapać. Tego klocka tutaj zostało jeszcze naprawdę bardzo, bardzo dużo. Praktycznie jest to grubość nowego klocka, więc z pewnością klocki zostają. Ja bym je ocenił na jakieś osiemdziesiąt procent. Ok, co sprawdzamy dalej? Dalej sprawdzamy stan kapturków. E, tutaj ten kapturek wygląda ładnie. Oczywiście sprawdzamy, czy nie ciekną lagi, czyli tutaj, czy nie ma, e, czy nie ma e, żadnego zapocenia. Jest sucho. Kapturki też wyglądają ładnie. Ok, w porządku. To jest motocykl, który do mnie przyjechał no, z siedzeniem i boczkami, a nie w takim stanie. Natomiast właśnie rozpoczynam jego serwis. Mówię, ok, dobra, przed samym serwisem zobaczycie, jak to wygląda. Dobra. Eee, jedziemy dalej i dochodzimy tak naprawdę do głównej bolączki Dragstara i tą bolączką jest króciec dolotowy, ten tutaj gumowy. Widzicie na nim to pęknięcie? Tak. To jest standard. Niestety po dwudziestu pięciu latach, bo tyle lat ma ten motocykl, takie rzeczy są i to trzeba wymienić. Ten króciec dolotowy kosztuje pi razy drzwi dwieście pięćdziesiąt złotych. Jest tam troszeczkę pracy, żeby go wymienić, natomiast jeśli tego nie zrobicie, to motocykl nie będzie trzymał wolnych obrotów, będą mu one falowały, będzie problem z odpalaniem, będzie problem z gaśnięciem w momencie, gdy dojeżdżacie do skrzyżowania i puszczacie, i puszczacie gaz. Więc coś takiego ten króciec dyskwalifikuje z dalszego użytkowania. No i czy ja tutaj, czy uda mi się to jakoś? Nie, ale myślę, że tutaj nawet nie trzeba dalej pokazywać, jak to pęknięcie wygląda. Troszeczkę ciężko to zrobić jedną ręką, jeśli bym tutaj nacisnął. On jest twardy, naprawdę to jest twarda guma, ale jak widzicie, to się rozłazi. On jest spękany, jest do wymiany. <clears throat> Ok.
Kolejna, może nie bolączka Dragstara, to, ale często się zdarza usterka, to kapiący kranik. Kranik tutaj na szczęście jest rozkręcany. Jak widzicie, te dwie śruby, tą i tą z drugiej strony odkręcamy i musimy zastosować nowy zestaw gumek. Zrobię jeden filmik o tym, jak ten kranik uszczelnić, jeśli... O Jezu! A nie, w drugą stronę, przepraszam. Jeśli tutaj przy ruszaniu widać, że gdzieś nam się poci, to niestety trzeba go rozebrać, wymienić gumkę. Natomiast jeśli poci się gdzieś dalej, to znaczy, że uszkodzeniu już ze starości uległo uszczelnienie tutaj pod spodem, czyli na połączeniu kranika z samym zbiornikiem. Dobra, <clears throat> lecimy dalej. Sprawdzamy sobie oczywiście, jak wygląda porządek po stronie elektrycznej, ponieważ tutaj bardzo często jest bajzel. To nie jest żadna wada, ale to bardzo łatwo jest naprawić, czyli ułożyć tak, żeby to wyglądało właśnie w ten sposób. Teraz jest wszystko dobrze. Jak to rozebrałem, tutaj był jeden wielki bałagan, ktoś wymieniał akumulator, zostawił bałagan i tyle. <clears throat> Ok, jeśli będziecie grzebali... O, jeśli będziecie grzebali przy łańcuchu, czyli będziecie chcieli na przykład oczyścić sobie zębatkę, zębatkę zdawczą, bo tutaj zawsze zbiera się dużo, dużo smaru i będziecie chcieli zdjąć tą osłonę i będziecie tutaj mocowali się, jak podejść do tej zapinki, no to tu jest naprawdę bardzo prosta sprawa. Na środku samym naciskamy, bolec nam wskoczył i teraz delikatnie rączką nam wychodzi, widzicie? Wskoczył bolec. I w tej chwili go sobie wypinam w drugą stronę. O, jest wysunięty. Wkładam go z powrotem. Jest zabezpieczony. Koniec. Nie robimy tutaj żadnego podważania śrubokrętem czy czymś innym ostrym, bo tylko zniszczycie tą spinkę i koniec. Taką samą spinkę oryginalną mamy tutaj przy liczniku. Zasada działania jest dokładnie taka sama. Nie, ja o, dojdę czy nie dojdę. Troszeczkę ciężko jest to zrobić jedną ręką. O, widzicie? Już wskoczyła spinka i w tej chwili tą spinkę mogę... No, nie chcę w tej chwili ciągnąć paznokciami. Szkoda paznokci. Mogę ją wyjąć. Zresztą będę ją musiał w tej chwili wyjąć, bo inaczej nie wypchnę tego, tego pinu. Ok. Oczywiście sprawdzamy sobie naciąg łańcucha. E, jak wygląda. E, tutaj mamy łańcuch w tej chwili gdzieś w połowie. Łańcuch mamy Łańcuch mamy dobrze napięty. Oczywiście sprawdzamy to w momencie, gdy motocykl stoi na kołach, a nie jest koło podniesione, tak jak tutaj, tak jak tutaj u mnie. Taki luz jest ok. Jeśli luz będziecie mieli zbyt duży, wtedy pojawi się problem na zębatce zdawczej. To łożysko, które jest na wałku zdawczym, będzie mocno obciążone i możecie je niestety stracić, a wtedy naprawa będzie kosztowna. Ok, dobra. E, oczywiście tylną oponę też sprawdzamy. Zerknijmy sobie tutaj na tą oponę. Ona jest z roku, oczywiście patrzymy na D O T, tak? D O T, czyli data produkcji. Jest to tydzień i rok czternaście zero zero. Mówi nam, że mamy czternasty tydzień dwutysięcznego roku, więc opona, pomimo iż ma bieżnik jeszcze fajny, idzie do kosza. Jeśli ktoś chciałby ode mnie takich opon, jeśli ktoś chciałby ode mnie takich opon, to mam ich naprawdę na pęczki. Ok, jedziemy sobie dalej. Sprawdzamy oczywiście chromę, chromę tylnego koła. Tutaj to wszystko jest do doczyszczenia. Sprawdzamy sobie wydech, czy nie jest tutaj gdzieś pozagniatany, poobdzierany. I taka uwaga, jeśli motocykl się przewrócił na prawą stronę, to zawsze te sety się wyginają mocno i uderzają tutaj w wydech, więc tutaj będziecie mieli zagniecenie. Jeśli tu jest zagniecone, to znaczy, że motocykl leżał na prawej stronie. Oczywiście można to sprawdzać wszystkie elementy wystające, czyli tak jak tutaj e, klamkę, obciążnik, tu jest czysto, nie ma zagniecenia, więc motocykl jeszcze możemy sobie sprawdzić podnóżek. O, tutaj jest troszeczkę, ale to może tak naprawdę być oszlifowane od złożenia się, od złożenia się w zakręcie. Ciężko jest mi w tej chwili wnioskować. Natomiast tu wszystko wygląda, wygląda ładnie, jest ok. Od drugiej strony mamy schowek. W tym miejscu klucze oryginalne powinny być. Osłona, ok. Teraz tak, olej. Nie mamy tutaj bagnetu, tak jak jest na przykład w Shadow, tylko mamy, tylko mamy, o tutaj pod spodem widać, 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 widać okienko i na nim jest, na dole ten olej jest na minimum. Ciężko to złapać kamerą. O, teraz, teraz widać. Olej oczywiście ja za każdym razem wymieniam. Nie patrzę na to, czy był, czy nie był wymieniany, chyba że jest naprawdę w super stanie i wiem od właściciela, że na pewno był wymieniony, to, to mogę nie wymieniać, natomiast w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków mm, olej, olej wymieniam, filtr oleju wymieniam. Filtr oleju. Filtr oleju znajduje się tutaj. H F sto czterdzieści pięć.
Eee, taki filtr wkładamy. Pamiętajcie tylko oczywiście o kierunkowości, żeby go nie zamienić. Eee, filtr powietrza, dość droga sprawa, bo tam ponad sto złotych kosztuje. Są tylko oryginalne Yamaha i koniec, nie ma żadnych zamienników. Tutaj mamy filtr powietrza. No i oczywiście patrzymy sobie na zbiornik, żeby zbiornik był czyściutki, bo to jest bardzo ważne w tym wielokolorowym malowaniu. Jeśli zbiornik będzie pozagniatany, to naprawdę konia z rzędem temu, kto ten zbiornik polakieruje tak jak w oryginale, a ja lubię, żeby to wszystko ładnie wyglądało. No i tak ma, tak ma wyglądać. To samo się tyczy szparunków. Patrzymy sobie po szparunkach, czy te szparunki są, czy ich nie ma. Mamy tutaj z przodu, z tyłu szparunki. Co ciekawe, te szparunki, <clears throat> te szparunki są tutaj w formie naklejki i stąd tą naklejkę idzie zdjąć, natomiast na zbiorniku to jest wersja, to jest wersja wielokolorowa, więc nie ma szparunków, natomiast możemy sobie przejść do wersji czarnej, która tutaj stoi ze szparunkami. O, widzicie, jest tutaj szparunek i ten szparunek jest zalakierowany jeszcze dodatkowo bezbarwnym środkiem, bezbarwnym lakierem, przepraszam. Więc jest odporniejszy niż ten, który jest na błotnikach. No, tak Yamaha robiła. No, co mam, co mam powiedzieć? Tutaj praktycznie jakby się uparł, to mógłby go podważyć i ten szparunek można byłoby zdjąć. No i mówię, dość trudno odtworzyć taki błotnik w momencie, gdy tych szparunków nie ma. Oczywiście sprawdzamy sobie też chromy, jak wygląda pokrywa, która jest cała bardzo ładnie chromowana. Najczęściej tutaj w tym miejscu koroduje, koroduje pokrywa, na tych wszystkich kamyczkach, które się odbijają, tutaj, tutaj uderzają, uszkadzają tą powłokę. Co zrobić? No, najlepiej kupić drugą pokrywę w momencie, gdy nam przeszkadza, że jest tutaj, że jest tutaj obite. I tyle. Co jeszcze? Fajne jest to, że możemy w dość łatwy sposób zdjąć, no, nie wiem, czy uda mi się w tej chwili tak to jedną ręką, a uda mi się zdjąć chromę z czapek, z pokryw e, zaworów. To wszystko można naprawdę bardzo, bardzo ładnie doczyścić. E, tylko nie szorujcie tego. Jest patent na, na doczyszczanie takich, takich rzeczy. Jeśli weźmiecie pastę i zaczniecie jechać w tej chwili pastą, coś takiego, to zniszczycie. Jedźcie pastą. Dostęp do regulacji zaworów. Zawór wydechowy w tym miejscu i w tamtym miejscu odkręcamy sobie, o, nie widać, odkręcamy sobie pokryweczkę i mamy dostęp do zaworu dolotowego.
Ok, <clears throat> na ten komplet-, konkretny egzemplarz, który tutaj dla Was przygotowuję, ma przejechane osiem siedem cztery dziewięć, osiem tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć kilometrów. Bardzo fajny egzemplarz. A, jeszcze jedna rzecz. W momencie, gdy odpalicie Shadowkę, ja w tej chwili nie, nie, nie będę odpalał tutaj w warsztacie, to możecie zauważyć, że jeśli na wolnych obrotach dodacie gazu, to po schodzeniu z obrotów będziecie słyszeli takie jakby jęczenie, takie uuu, i ona sobie schodzi z obrotów. Eee, dochodzi to z, z tej części silnika, czyli od strony, od strony sprzęgła i jest to normalne. Każdy Dragstar, czy ma przebieg trzy tysiące kilometrów, czy trzydzieści tysięcy kilometrów, zachowuje się podobnie. Więc e, niech Was to nie dziwi. A, jeszcze jedna rzecz. E, wiele osób pyta, co to wystaje? Co to jest? Skąd to wylazło? A tu? Skąd to wylazło? Co to w ogóle jest jeszcze? Folia jakaś aluminiowa? Folia aluminiowa tutaj z taką gumą? Tak, to są osłony termiczne. I tego nie wyrywamy. <laughs> Widziałem wielokrotnie, jak niektórzy po prostu myśleli, że tam coś podeszło, łapali, wyrywali. Nie, nie wyrywacie tego. To są osłony termiczne. Koniec, kropka. To tak ma być w tych miejscach. Choć wygląda, jakby faktycznie coś tutaj <laughs> było włożone na pałę. Eee, no to tego nie wyrywamy. Dobra, jeśli chodzi o numer V I N, e, tutaj mamy tak troszeczkę nietypowo, czyli V I N w tym miejscu typowo, natomiast mamy naklejkę. E, nie mamy tabliczki znamionowej, która jest na przykład w Shadowce, będzie w tym miejscu. Tutaj mamy naklejkę, która jest na główce ramy. O, teraz ją widać. Oczywiście V I N musi się zgadzać, naklejka, naklejka z ramą. Zawsze obowiązkowo trzeba to sprawdzić po zakupie, żeby później nie było kabaretów. Co jeszcze? Okładziny hamulca tylnego. Tutaj hamulec jest naprawdę długo, długo wieczny i te tarcze naprawdę na długo, na długo wystarczają. Jest wskaźnik zużycia. Tutaj mamy na samym początku, jeśli by się zużywały, no to wtedy trzeba byłoby wstępnie napinać, napinać ten hamulec. Oczywiście można byłoby go tutaj pociągnąć, natomiast no, założę się, że jak będę zdejmował to koło do zmiany opony, to tarcze będą wyglądały jak nowe, ponieważ po pierwsze tylny hamulec hamuje z dużo mniejszą siłą niż przedni, po drugie tych okładzin po całym obwodzie jest dużo więcej niż w przypadku przedniego koła, więc zużywalność tych okładzin z tyłu jest naprawdę dużo niższa w porównaniu do przedniego, do przedniego koła. I co jeszcze? I chyba tyle z najważniejszych rzeczy. Obejrzyjcie sobie dokładnie motocykl. Oczywiście obejrzyjcie sobie tutaj ograniczniki, czy są na półkach, o tak jak tutaj widać ogranicznik, żeby ten motocykl nie był poobijany, bo naprawdę z polakierowaniem będzie problem, jeśli chodzi o zachowanie oryginalności. Tutaj zobaczcie, mamy jeden, drugi, trzeci kolor. Eee, I kupujcie ładne motocykle, tak żebyście się nimi cieszyli. Pozdrawiam.